Wkładki Tiande to jest tutaj propozycja dla kobiet od naszej firmy. Są to takie wkładeczki do stosowania na co dzień, które naklejamy na bieliznę. Utrzymują one świeżość przez cały dzień, przepięknie pachną i też działają w kierunku naszego zdrowia, zdrowia kobiet. W składzie mamy tutaj kompleks ziołowy, a w tym kompleksie olejek z goździków, olejek z kamelii chińskiej, miętę pieprzową. Takie wkładeczki działają przeciwzapalnie, przeciwgrzybiczo, likwidują świąd i podrażnienia, więc polecam, bo naprawdę to jest bardzo dobry produkt oparty na medycynie chińskiej. Wkładeczki są niebielone, z bardzo dobrej jakości materiałów, więc są bezpieczne do użytku i są pakowane pojedynczo. Możemy sobie taką wkładeczkę, jedną, dwie sztuki wrzucić do torebki, one się nam nie zabrudzą, nawet jeżeli będą miały kontakt z jakimiś kluczami od samochodu czy innymi takimi użytkowymi rzeczami, więc jest to bezpieczne opakowanie. Wkładki są dosyć cienkie, tak wyglądają. Serdecznie polecam, jest to produkt bardzo dobry. Polecam dla kobiet i pozdrawiam.